Już niedługo spróbuję pobić swój rekord, swoją życiówkę na dziesięć kilometrów i zejść poniżej pięćdziesięciu minut. Ja wiem, że to słabo, ale biegam dopiero od roku, jestem po operacji kolana, więc tak naprawdę powoli dopiero zaczynam się bawić znowu tą aktywnością. Dzisiaj bardzo ciężki trening, bo dwa kilometry takiej rozgrzewki, później ćwiczenia sprawnościowe i później dwieście metrów na prędkości cztery dziesięć, czterysta metrów na prędkości cztery dwadzieścia, osiemset metrów na prędkości cztery trzydzieści, kilometr dwieście na prędkości cztery czterdzieści i kilometr sześćset na prędkości cztery pięćdziesiąt pięć i później z powrotem to wszystko w dół, czyli tysiąc dwieście, osiemset, czterysta, dwieście, a między każdą serią dziewięćdziesiąt sekund przerwy w postaci marszu. Wiesz, co w bieganiu jest najfajniejsze? Że nie trzeba się porównywać. Porównujemy się tylko i wyłącznie do siebie i do swoich ostatnich wyników. Dla ciebie może pięćdziesiąt minut to jest słaby wynik, dla mnie jest to kosmos w tym momencie i będę naprawdę bardzo szczęśliwy, jeżeli uda mi się to zrealizować. Wiesz dlaczego? Bo każdy ma inną sytuację, każdy zaczyna z innego miejsca, każdy ma inną historię, każdy ma inny proces i w żadnym wypadku nie wolno tego wszystkiego porównywać. Także skupiamy się na sobie i robimy swoją robotę.